Zorganizowałem polskie Squid Game. 18 graczy zmierzy się w pięciu konkurencjach, a wygrany dostaje karnet o wartości 40 zł. Pierwszą konkurencją jest czerwone-zielone. Tutaj bałwanek się ruszył, więc odpada. Co ten Mortis odwala? Tutaj dwóch graczy się nabrało. I oto ta czwórka graczy przechodzi dalej. Już na starcie ten ośmiobit odpada i jeszcze Tik. Tutaj kolega odpada. Czas na podsumowanie pierwszej konkurencji. Z 18 graczy zostało 8 graczy. Kolejną konkurencją jest Berek. Odpada tylko pierwszy złapany gracz, a wygrany ma przywilej. Niestety Red Eyes odpada jako pierwszy.
A few moments later.
Teraz czas na podsumowanie Berka. Zostało 7 graczy, a Olik i Sigma mają przywilej, czyli nie mogą odpaść w kolejnej rundzie. W kolejnej konkurencji gracze mieli przeskakiwać moje pociski, ale coś nie pykło. Niestety Shadowek się zagapił i uznałem, że on odpadnie i zakończymy rundę. Następnie gracze zagrają każdy na każdego. Każdy gra Piper, odpada pierwsza zabita osoba. Zagrałem R-Team i pokażę wam te pojedynki. Jak widzicie, Igortix odpada. Tutaj dwóch graczy walczy o przywilej na kolejną rundę, a więc Olik dostaje przywilej. Teraz podsumowanie. Azji musiał wyjść z psem, a Igotrix odpadł, czyli do następnej konkurencji przechodzi. Czterech graczy. Następnie gracze zagrają w Dyna Jump. Każdy gra Dynamike'iem i musi pokonać tor. Kto ostatni na mecie, odpada. Gracze już wystartowali. Tutaj kolega odpada.
Więc do następnej rundy przechodzi trzech graczy. I haker ma przywilej. Haker już nie grał, ale miał przywilej, więc uznałem, że gracze zagrają 1 versus 1 i wygrany zagra z hakerem. Gra się już zaczęła. Tutaj już Olik wykasował Sigmę i strzelił gola. Ale oni agresywnie grają, ale Olik znowu załatwił Sigmę. I tym akcentem przechodzi do finału. Teraz czas na finał, to będzie 1v1 na Piper. Haker już został trafiony, tutaj jest pierwsze starcie i Olik zdobywa killa. Jeszcze haker zrobił killa. A potem była istna dominacja Olika. A więc Olik wygrywa cały Squid Game, gratulacje, nawet odleciał z wrażenia. To by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Jak spodobał Ci się film, nie zapomnij dać lajka i suba.